Jesteśmy właśnie przed Instytutem Wzornictwa Przemysłowego i rozmawiamy z Rafałem Czupryńskim z Microsoft Polska. Rafale, opowiedz nam coś o Imagine Cupie. Jesteś bardzo długo związany z tym projektem.
E, tak, jak dobrze pamiętam, jestem związany z ImagineCup od dwa tysiące szóstego roku, czyli już kawałek czasu. I obserwuję, jak ten konkurs się zmienia, bo na samym początku konkurs ten był takim konkursem stricte technologicznym, czyli przychodzili tutaj studenci, przychodziły zespoły, żeby pokazać, jak silni są w technologii. To były projekty, w których było mnóstwo jakichś sieci neuronowych, skomplikowanych algorytmów, ale gdzieś na koniec dnia zaczęliśmy się zastanawiać, do czego te projekty służą. I okazywało się, że czasami to były projekty takie czysto akademickie, które e, były odkładane później na półkę, nie były kontynuowane. E, I to, co zauważyliśmy, to to, że e, studentom podczas rozmów jakichś z nimi zaczęło wychodzić, że brakuje im takiego obycia biznesowego i w ogóle e, spojrzenia na to, jak mogą kreować swój produkt, co tak naprawdę potrzebuje konsument e, i tym podobnych rzeczy. Stąd ImagineCup zaczął się zmieniać w kierunku takiego konkursu bardziej biznesowego. To, co robimy na chwilę obecną, to e, taką ścieżkę akceleracji wspólnie z e, dotConnectem, akceleratorem, który e, przygotowuje e, już od kilkunastu miesięcy e, drużyny po to, żeby zaczęły myśleć właśnie w sposób biznesowy i po to, żeby później przekształciły się w firmy, wydały swój produkt, kontynuowały w ogóle swoją przygodę z tym, co zaczęły teraz, wcześniej.
Czy obserwując tegoroczne projekty zauważyłeś widoczną zmianę w pozytywnym kierunku w stronę startupów, biznesu? Drużyny prezentują się lepiej w tym kierunku?
Jak najbardziej tak. No cóż, jak popatrzę sobie kilka lat wstecz, to nawet sam system oceniania wyglądał zupełnie inaczej, na trochę coś innego kładliśmy nacisk i poprzez szkolenia, które też tym drużynom dostarczyliśmy wspólnie z naszymi partnerami, widać, że one biorą to do siebie, tak? Biorą to do siebie, co się do nich mówi podczas tych szkoleń, biorą do siebie feedback od sędziów. To jest bardzo pozytywne, bo mamy przykłady drużyn, które też właśnie na scenie dzisiaj występują, które zgłaszając się do konkursu miały zupełnie inny projekt, ale kompletnie inny projekt i po jakimś przemyśleniu, po zebraniu informacji zwrotnej, po kontaktach z mentorami, oni zmienili w ogóle na przykład podejście do biznesu, który chcieli wcześniej robić. Także dla mnie to jest bardzo pozytywna zmiana. Z poprzedniego roku mamy pięć startupów, pięć firm już działających, które wyewoluowały właśnie po tym konkursie. Mam nadzieję, że w tym roku co najmniej tyle też będzie, bo potencjał jest.
Czyli Imagine Cup idzie w pozytywnym kierunku. Dziękujemy bardzo za wywiad i zapraszamy na dalsze relacje.